Dużym zainteresowaniem cieszyła się zorganizowana przez Gminny Ośrodek Kultury wystawa fotograficzna Tarczynian Portret Własny. Na pięćdziesięciu starannie wybranych zdjęciach, z których najstarsze pochodzą z końca dziewiętnastego wieku, zostały uwiecznione wizerunki osób, których rodziny od wielu pokoleń związane są z ziemią tarczyńską. Zagórscy, Mulewiczowie, Latoszyńscy, Golańscy, Porębscy, Burzyńscy oraz tych mieszkańców, którzy osiedlili się w Tarczynie po drugiej wojnie światowej. Wystawa, oprócz niewątpliwych walorów estetycznych, niosła za sobą treści edukacyjne i wychowawcze. Była wyrazem pamięci i szacunku dla ludzi, którzy poprzez działalność zawodową i społeczną przez lata przyczyniali się do rozwoju gminy. Portrety wykonane w atelier fotograficznym oraz na tle architektury Tarczyna to ważne świadectwo minionej epoki, jej czaru i tajemniczego piękna.